Thehanajulkalps. Dzisiaj pokażę Wam, jakie prezenty dostałam na święta. Między innymi są tutaj rolki. Przepraszam, odejdzie. Deskorolka i hulajnoga. Teraz dobra, idziemy na górę zobaczyć moje resztę prezentów, to szybko. No więc jesteśmy na mojej górze. Moja jestem. Na chwilę nie wchodźcie! I przepraszam. I dostałam tak. Najpierw zaczęła żyć. Piłkę do skakania. Niebieską. Takie ubrania. Leginsy i bluzkę. Kask, bo ja mam, no wiecie. Taką kulę. I tu. Zobaczcie, co tu. Ja tu mam smyczkę. Zapin, coś do roweru. Skalę montalny pilniczek i obcinek. Takie coś. Na święta. Fajne. I co jeszcze? Tam jeszcze taką fajną... Taka fajne. Taka jest dziwna księżniczka. Bo taka gruba. <laughs> Dobra. Teraz pokażę wam te trzy. Przepraszam, mój brat. Nie, Niki. Tak. I przepraszam bardzo. Proszę wielkie. I teraz zobaczycie, co zostało. Pierwszym jest taki fajny koszyk, już się domyślacie. No. Jest taka. A chodź tu. Gdzie ty jesteś? A tu. Taka naklejka z Blind i Husky. Um, takie z kotkiem. Tak, takie z pieskiem i takie z królikami. Takie coś. Moje pierwsze. To też moje pierwsze. To, a już mam tych trzy. To kołnierz, mój pierwszy. Bardzo. Hydrant. Yy, mój drugi hydrant. Naklejka nie wiem która. Taki drugi. Taki pierwszy.
Taki drugi, a niebieski. Taka strzykawka, moja druga, ale nie takiego samego kształtu, innego, bo ja miałam od centrum, a to co innego. Takiego fajne, fajne coś. To chyba jest bandaż. Taka kostka, to jest z Pet Shop. Pierwsza taka. Um, to jest takiego, czekaj, takiego koloru. To czwarta moja, takiego kształtu. Trzecie ciastka. Drugie marchewki. Pierwsze plasterki w ogóle. Taki okład. Takie coś, moje pierwsze. Bardzo to lubię. Takie coś. Karetka. Czekajcie. Karetka, która patrzcie. Jak się tak rusza, to i to styka. Czekajcie. I zademonstruję, do czego ten przycisk służy. Trzeba tutaj włożyć to coś. I tu nacisnąć. I widać. Chyba kostkę złamałem. Teraz petki. Może zaczniemy od... To jest róż. Od razu nie tu, bo one nie stoją. To jest Ruzia. Bo na serio nie stoją. Czekajcie, tylko dziurka. Ruzia. Runia. I Rulia. Rulia. Okej. A tym petkiem jest to. On jest słodki. I on ma na imię Rex. Słodki. I, i on, no wiecie, że nie ma tego domku, ale musiałam go oddać siostrze, bo to był nasz wspólny. Ale ja, wszystkie dodatki to jest lepiej, nie? Ja bardzo lubię to, ale bardzo podziwiam te lekarskie dodatki. Bardzo lubię po prostu. Rex jest słodki. O, i dostałam tylko dwa pet shopy. Uff. Jest. Tak, naklejka taka. Była powtórka, ale zgubiłam tę. Dwie karty przyjaciela. Taka i taka, to wiecie już na pewno, ale dobra. But. A ja się cieszę. I pierwszy taki but. Fajny jest. I to ona. Zda- Ona ma na imię Mira. Ona jest taka słodka.
A i licząc z tymi małymi to pięć. Słodka bardzo. Z specjalnej edycji. Słodka. Naprawdę słodka. The sweet. To takie fajne ma uszy. W ogóle jest moją drugą, bo jeszcze mam Rocky. Oj, dobra, to, to są moje nowe Little Pet Shop. Wiecie, postawię tu. Klejki, dodatki, but. <laughs> But. <laughs> Ma but, tu ma tak L P S, ten but. A tu jest, czekajcie, tu ma takie fajne podeszwa. To, to podsumowując, to jest moje, to są moje nowe pet shopy, dwa nowe pet shopy. A licząc z nimi to pięć, to dobra. Ru, Ruzia, Runia, Rulia, Rex i Mira. Wesołych świąt! Pa!